Drodzy Państwo, witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj zapraszam na kolejny filmik, a w nim top pięć chłodzeń na procesor, film, o który wielu z Was mnie prosiło, także pokażę Wam, jakie pięć kulerów moim zdaniem jest godne polecenia. Zaczniemy od najtańszego zestawki, mianowicie Silentium P C Fera trzy. Niedawno pojawiła się ta wersja na rynku. Również był test na moim kanale, także jeżeli chcecie, to możecie sobie zerknąć, jeżeli ktoś jeszcze nie widział. Chłodzenie, które jest niewielkich rozmiarów, bo wysokość to tylko sto pięćdziesiąt pięć milimetrów, także do każdej obudowy Wam się zmieści. Również nie koliduje z bankami pamięci ani z pierwszym slotem P C I Express. Łatwy montaż, kompatybilny z każdą praktycznie podstawką i nadaje się do nawet delikatnego overclockingu. Także spokojnie, jeżeli ktoś jest ograniczony budżetowo, jak najbardziej może ten cooler wziąć pod uwagę. Dołączona nowa pasta P T dwa w komplecie, w tubce na kilka aplikacji. Sama instalacja, jak mówię, bardzo prosta, banalnie prosta wręcz. Nie ma z tym żadnego problemu. Także chłodzenie jak najbardziej w tej cenie jest godne polecenia. I kolejne chłodzenie również od Silentium P C, Fortis trzy. Zastanawiałem się wprawdzie mówiąc nad Grandisem za około sto sześćdziesiąt dziewięć złotych, czyli trzydzieści złotych różnicy, ale moim zdaniem nie ma sensu dopłacać, bo za te trzydzieści złotych dostajecie różnicę wydajności około dwa trzy stopnie Celsjusza. Także moim zdaniem lepiej zostać przy Fortisie. On ma niewątpliwą zaletę, że nie koliduje nam z bankami pamięci, czego nie można powiedzieć o Grandisie. Jasna sprawa, że gdybyście chcieli na przykład podkręcać jakiś procesor na podstawce dwa tysiące jedenaście V trzy, to Grandis sprawdzi się wtedy lepiej, ale pod procesory czy też Skylake, Haswell, czy też Devil's Canyon jak najbardziej Fortis trzy będzie dobrym wyborem. Asymetryczna budowa, dzięki temu właśnie nie haczy on o pamięci na płycie głównej, zobaczcie, także możecie instalować wysokie radiatory. W przypadku Grandisa niestety nie jest to możliwe. E, tak to wygląda. Wysokość chłodzenia około sto pięćdziesiąt osiem milimetrów, także do każdej obudowy praktycznie mini tower Wam się zmieści. E, wentylator Sigma Pro naprawdę cichy i wydajny. E, również test jest tego chłodzenia na moim kanale, także jeżeli chcecie, to zapraszam. Łatwy montaż, kompatybilność z każdą praktycznie podstawką dostępną na rynku, także z tym również problemu nie ma. I kolejna propozycja, Thermalright H R zero dwa Macho Rewizja B za dwieście trzydzieści złotych. Moim zdaniem w tym przedziale cenowym jedno z lepszych chłodzeń, jeden z lepszych wyborów. Chłodzenie naprawdę bardzo potrafi mile zaskoczyć, zwłaszcza na płytach z socketem dwa tysiące jedenaście i dwa tysiące jedenaście V trzy. E, można sobie zerknąć na testy na internecie, które są dostępne. Ja osobiście tego chłodzenia akurat nie testowałem, a szkoda. E, chłodzenie naprawdę porządnie widać wykonane, niklowane rurki, również asymetryczna budowa, także nie będzie kolidowało z pamięciami na płycie głównej. Sam montaż dość prosty.
Tak to wygląda, jeżeli chodzi o pamięci, także mamy tutaj odsłonięte sloty. Wysokość sto sześćdziesiąt dwa milimetry, jak mówiłem wcześniej, no tutaj nie do każdej obudowy, zwłaszcza tej bardziej budżetowej, ono się zmieści, natomiast kompatybilne z każdą podstawką praktycznie dostępną na rynku. Naprawdę polecam to chłodzenie, polecam sprawdzić sobie testy, które są na internecie, bo mówię, to chłodzenie jest może niepozorne, ale potrafi naprawdę miło zaskoczyć. I kolejny kandydat za około dwieście dziewięćdziesiąt złotych, Be Quiet Dark Rock trzy. Chłodzenie bardzo porządnie wykonane i bardzo ciche. Ja często montowałem je w komputerach dla widzów, czy też dla moich klientów. Naprawdę wszyscy byli zadowoleni. Montaż samego chłodzenia jest i prosty, i nie. W zależności od tego, jaką macie obudowę, czy to wycięcie na zmianę chłodzenia na procesorze jest odpowiednio duże. Jeżeli tak, to w tym momencie montaż bardzo prosty. Jeżeli nie, to może sprawić on Wam troszkę problemów. Natomiast poza tym większych uwag nie mam. Poradzić sobie spokojnie z podkręconym procesorem, czy też Skylake, Devil's Canyon, czy Haswell, nawet sześciordzeniówki na dwa tysiące jedenaście V trzy z przyzwoitym napięciem, tutaj nie będzie z tym problemu. Wysokość chłodzenia około sto sześćdziesiąt milimetrów, czyli do większości chłodzeń Wam się, znaczy obudów spokojnie Wam się zmieści. I również trzeba dodać, że nie jest źle, jeżeli chodzi o kompatybilność z pamięciami RAM, bo zasłania ono tylko pierwszy slot, także tego pierwszego slotu zmieszczą Wam się tylko i wyłącznie chłodzenia o standardowej wysokości radiatorów, natomiast drugi i czwarty slot bezproblemowo, czyli ten, gdzie najczęściej montujemy pamięci, bezproblemowo tutaj jest odsłonięty. I nie będzie problemu również z kompatybilnością z pierwszym slotem P C I Express, także tutaj również można instalować w tym najwyższym slocie karty graficzne. I ostatni zawodnik zestawki, mianowicie Noctua N H D piętnaście S. Ten dopisek S świadczy o tym, że jest to wersja poprawiona w stosunku do zwykłej N H D piętnaście. Chodzi o poprawę kompatybilności z pierwszym slotem P C I Express, zwłaszcza na płytach dwa tysiące jedenaście czy też dwa tysiące jedenaście V trzy. Nie mogliśmy instalować kart graficznych w pierwszym slocie P C I Express, bo wadziło ono ochłodzenie. To zostało poprawione i chwała Noctule za to. Jeżeli chodzi o wydajność i o kulturę pracy, moim zdaniem chłodzenie bezkonkurencyjne. Ja używałem akurat zwykłej N H D piętnaście u mnie na procesorze sześciordzeniowym podkręconym na cztery i pół gigaherca. Naprawdę nie było najmniejszych problemów. Jeszcze w porównaniu do wersji tej zwykłej, tutaj w S C mamy jeden tylko wentylator dołączony w komplecie, tam były dwa, natomiast ja używałem zawsze z jednym i naprawdę tutaj nie było żadnych problemów. Zwróćcie uwagę również na wyprofilowanie samych wież. Mamy takie wycięcia specjalne, aby wpasować tutaj wyższe pamięci, radiatory na pamięciach, zwłaszcza właśnie na soketach dwa tysiące jedenaście i dwa tysiące jedenaście V trzy, bo tam mamy pamięci po obydwu stronach soketu. Także tak to wygląda. Wysokość chłodzenia około sto sześćdziesiąt pięć milimetrów, także nie do każdej obudowy się zmieści, ale nie oszukujmy się, jeżeli ktoś kupuje takie chłodzenie, to raczej nie do budżetowej obudowy Midi Tower. Co do wentylatora, kwestia gustu, nie każdemu się musi podobać, tutaj faktycznie te kolory nie zachęcają, aczkolwiek jeżeli komuś to nie przeszkadza, to z pewnością jest to chłodzenie bardzo ciekawe. Zwróćcie uwagę właśnie tutaj na asymetryczną budowę, mamy tą część wieży bardziej tutaj, e, znaczy skróconą tak naprawdę, aby właśnie poprawić kompatybilność z tym pierwszym slotem P C I Express. Montaż bajecznie łatwy, jak w każdej zresztą Noctule, z tym problemu nie ma, także Tak wygląda moja ostatnia propozycja w dzisiejszym filmiku. Jeżeli Wam się filmik oczywiście podobał, proszę Was o łapy w górę. Linki do wszystkich kulerów znajdziecie w opisie tego filmiku, tam Was odsyłam. Zachęcam do pozostawienia komentarza. Trzymajcie się, pozdrawiam, cześć. Lenovo TechZone, czyli forum miłośników technologii. Rejestruj się, wypowiadaj i zgarniaj nagrody. Co miesiąc do wygrania dwadzieścia zestawów z gadżetami Lenovo, a raz na jakiś czas nagroda główna w postaci tabletu Yoga Tab trzy Pro. Szczegóły w opisie filmu.